Dzięki. Tu nagle spotykamy się z wagonikami. No cóż, może twórcy gry nie zdążyli dodać modeli koni. To wydawałoby się rozsądne. E, blokujesz mój wagonik! Spadaj. Niam. Więcej krwi. Czy w ogóle można to obejść? Wow, można. Szał. Tak jest. Ludzcy przeciwnicy na szczęście. Choć jakby silni by nie byli w teorii, za to są bardzo słabi przeciwko maczudze. A, myślałem, że uniknę pchania tego wagonika. Zobaczmy. Nie. No cóż, nic specjalnego tym miejscu nie powiem. Jest to po prostu miejsce zdobycia ulepszenia naszego kamuflażu. No, jeszcze raz. Run. Ten rycerz był upierdliwy. Gra przestała nas zaszczycać przedmiotami wyskakującymi ze stalagmitów, niestety. Ej! Co jest tak od wejścia? No już. Spokojnie. Stój właśnie tak. Okej. Okej, nieco przyspieszę. Siąp. Papa. No cóż, nie tracę widzowie nadziei, że zdobędę jakiś przedmiot. No ta nadzieja maleje w stopniu geometrycznym. Papa. Jej, kolejny kamyk do naszej kolekcji.
Zobaczmy, ile już mamy pełnych glifów. No, pięć.
Spiked mace.
Znaczy nie wiem, mamy więcej niż pięć, mamy siedem. Nie wiem, czemu mi tak cudacznie wyświetla. Albo może po prostu błędnie założyłem, że wyświetla pełne glify. Chodźcie tutaj. Cześć. Z tobą też mi się nie chce bawić. Do widzenia. Och, mozolne pchanie wagonika. Czemu nikt nie zaprojektował jakiejś dźwigni? Dobra, spadaj. Będziesz mi tu bajerować tym wielkim dwuręcznym mieczem. No okej. Uderz to! Czy to jakiś błąd w grze? Okej, jakiś błąd w grze. Nie zamierzam się tym przejmować. Więcej, więcej życia. Chodźcie tutaj. Cześć. Co oni w ogóle tutaj robią? Nawet nie, nie widać, że pracują. Kto was zatrudnia?
The blood of ages flows so sweet.
Jej, przy okazji mamy fontannę.
Come, drink from us.
Hmm. Zobaczmy, co nam doda.
Unlike the Mask of Disguise, this spell actually allows me to cast away the guise of death for a time, allowing me to walk among the living undisturbed.
A, dodała tylko kamuflaż.
The spell also provides a visage of nobility, for there are many who would easily divulge more to those of highborn blood.
Tak jest. Wyglądamy teraz jak szlachcic, a przynajmniej w tej formie, w tym przebraniu. Czy będę musiał teraz wracać się całą... Trochę jeszcze pochodzę. Wy nic nie macie, nie macie przedmiotów. Wow, ile ich gór jest. Nawet nie widać, że pracujecie. Odczepcie się.
Jak jest? Jesteście za tępi na Kaina. Joik. Idziemy dalej. I wychodzimy. Jak widzimy, to jest miasteczko Willendorf. Coś powie?
Mighty Willendorf had sliced open the belly of the earth, reaping a bounty of precious metals and unearthed.
O, jest. Hmm, czyli to samo mówi. Kilku wziąć. Nie, nie to. Dobra, zabijemy go, żeby nie było świadków. O! Myślę, że lepiej będzie, jeśli to zrobię maczugą. O, chowaj się. Albo po prostu tym. Co za głupota. Okej, używamy naszego przebrania. Jak widzicie, Kain w nikogo się nie zmienia, po prostu mm, może narzuca na siebie jakąś iluzję. Mogę sobie pogadać? Nie. No dobra, tu nic nie ma. Wypadałoby zwiedzić te domy. Przy okazji zdjąć przebranie. Niepotrzebna strata many. Jeszcze raz. Okej. Co jest na górze? Czy śpiący właściciel? Tak jest, dobra. Nie śpią sobie w spokoju. Nie ten klawisz! Nie, myślę, że mm, nie będę już zbierać przedmiotów. Myślę, że ilość, którą mam przy sobie, jest w, zupeł... w zupełności wystarczająca. Dobra, papa. Idziemy dalej. Mm, kolejne domy.
Tak, wyglądam jak typowy szlachcic idący sobie z maczugą. Na pewno każdy szlachcic Willendorfu ma maczugę. Już pokazywać się bez maczugi to obciach. O, gra mi zwalnia. Jeszcze bardziej.